No witam, witam. Powinny już być dostępne nagrody z cyrku i zrobię od razu alka odłamki. Przycisnąłem ten rzadki z tego względu, że wpadł Guan Yu i napoje, które miałem dla kameleona, daję w tym momencie pewnie dzisiaj Guan Yu. Więc muszę zbierać kolejne. Aż zawsze jak jest film, to każdy po prostu musi wtedy pisać. Tak, to jest cisza. No dobra, podobno króliki też już wstały i można losować. Zobaczmy, ile mam tokenów, ale chyba właśnie 35. Najpierw tu. Trochę tego jest. Tak, 35. Mógłbym sobie 5 losowań zrobić. Dobra, lecimy do alka odłamków. Teleskop. Nie wiem, co to jest, później zobaczę. Dobra, zbieramy wszystko. Przydałby się napój, ale raczej nie liczę na niego. I będzie 6 połączeń. Ok, księga, biorę. Może być. To jest odpowiedź na pytanie, czy z transformacji w rzadkie trójki dostajecie czwórki. Tak, czasem tak. Paladyn. Jak tam już wpadło, to pewnie tu nie wpadnie. Ale symbole zawsze cieszą.
Okej, jednak. Biorę strzałeczki, szóste. Tak, to będą szóste. Super, będzie można robić kolejny żółty projekt. Git. Także tyle, jeśli chodzi o auto, alka odłamki. Dzisiaj dosyć szczęśliwie.